Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Zaczynamy nowy tydzień. Chciałbym dzisiaj powiedzieć o, o tych doradcach króla Heroda. Ewangelia Mateusza, drugi rozdział, trzeci werset mówi, że kiedy król Herod to usłyszał, że przyszli magowie czy mędrcy ze wschodu, to zatrwożył się, a z nim cała Jerozolima. No i w czwarty werset mówi, że zgromadził wszystkich arcykapłanów i nauczycieli ludu, zaczął ich wypytywać, gdzie się ma Chrystus narodzić. Już wiedział, że chodzi o Chrystusa. Domyślał się, że tutaj będzie jakiś właśnie temat proroctwa czy obietnicy Bożej. I piąty werset mówi, a oni mu rzekli w Betlejemie Judzkim, bo tak napisał prorok, i ty, Betlejemie, ziemio judzka, wcale nie jesteś najmniejszy między książęcymi miastami judzkimi, z ciebie bowiem wyjdzie wódz, który paść będzie lud mój izraelski. I chciałbym się zatrzymać dzisiaj chwilę nad tym tematem, że, no, że dali mu dobrą odpowiedź, dali mu dobrą odpowiedź, potrafili wskazać właściwie proroctwo. Pytanie było bardzo konkretne, gdzie? I oni powiedzieli gdzie. Powiedzieli tak, wiemy, w Betlejemie Judzkim, znamy się na tym, jesteśmy fachowcami. No i faktycznie znali się na tym, byli fachowcami, faktycznie powiedzieli gdzie. Natomiast zwróćmy uwagę, że jakby za tą wiedzą nie poszła żadna wiara, nie poszła wiara w tym sensie, żeby pójść i zobaczyć, żeby pójść i sprawdzić, żeby dołączyć. Oni zostali z Herodem, oni zostali jakby z tym establishmentem, zostali jakby w, w tym miejscu, w którym byli. Pomimo tego, że prawdopodobnie w jakiś tam sposób może nawet i, i czekali na tego króla, może w jakiś sposób wydawało im się, że oni są wierzącymi osobami w tą obietnicę. Myślę sobie, że często jest trochę podobnie z nami, to znaczy w tym sensie, że kiedy przychodzi do teorii, to my może potrafimy dać właściwą odpowiedź, może potrafimy wyjaśnić jakiś temat, może coś żeśmy słyszeli na kazaniu. Natomiast pytanie, czy jesteśmy w stanie faktycznie zadziałać w taki sposób, jak powinniśmy, czy jesteśmy w stanie wstać, zrobić to, co jest do zrobienia. I myślę sobie, że jest to często bardzo, jest to znacznie trudniejsze. No mamy taki, powiedzmy, zwyczaj nasz, żeby jak ktoś by miał przyjść samotny na Wigilię, to żeby przyjąć. I mamy to dodatkowe nakrycie więcej na stole. No pytanie, czy kiedykolwiek na przykład żeśmy zaprosili kogoś, kto, kto by mógł przyjść i dołączyć do tej naszej wieczerzy wigilijnej. Wydaje mi się, że, no, że jest to taki, taki Taka pewna przestroga, ta postawa faryzeuszy uczonych w piśmie, którzy wszystko wiedzieli, ale zabrakło ich przy narodzonym Jezusie. W odróżnieniu od tych mędrców, którzy wiedzieli bardzo mało, ale potrafili sobie zadać trud, żeby zrobić to, co należy, żeby przyjść, żeby oddać cześć i żeby wykorzystać to minimum wiedzy, które posiadali, aby, aby znaleźć się tam, gdzie powinni się znaleźć. Jak to jest z nami, jak to jest z tobą? Życzę ci takich, no, dobrych refleksji teraz przed świętami, kiedy myślimy nad swoim życiem i nad tym, jak ta nasza wiara wygląda. Panie Boże, błogosław nas, wspieraj nas, wspieraj nas właśnie w tym czasie Adwentu, żebyśmy może, może głębiej spojrzeli na Ciebie i na siebie samych i Panie, ucz nas wiary, strzeż nas, Boże, w naszych, w naszych ścieżkach życia i uwielbiaj się, pomimo właśnie często naszej słabości i lenistwa. Z Bogiem i do zobaczenia.